Witamy na konferencji prasowej przed meczem 28. kolejki PKO BP Ekstraklasy. W sobotę o godzinie 17:30 zmierzymy się na Suzuki Arenie z Jagiellonią Białystok. Jest ze mną trener Kamil Kuzera. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Oraz przedstawiciele mediów. Tradycyjnie zachęcam do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Wiemy, że w tym spotkaniu z Jagiellonią Białystok nie wystąpi ze względu na żółte kartki Nono. W związku z tym mam pytanie, jakie jeszcze braki i czy Jacek Podgórski już jest do dyspozycji i zagra w sobotę w żółto-czerwonych derbach?
Jacek Podgórski trenuje z nami normalnie, jest do naszej dyspozycji. Tak samo Dawid Błanik wrócił wczoraj do zajęć z zespołem, także mamy wszystkich oprócz Nono i gdzieś tam dzisiaj pojawiły się lekkie infekcje. No, ten wirus gdzieś tam z nami krąży cały czas. I tak naprawdę zobaczymy jutro, czy coś tam się z tego rozwinie więcej, czy zostanie taki status, jak jest. Natomiast no, jedno jest pewne, że ci, co zostają, są do dyspozycji i na pewno podejmiemy rękawice.
Korona Kielce kontra Jagiellonia Białystok. Ten mecz z jesieni przegrany na stadionie przy ulicy Słonecznej 1-4. No, można powiedzieć, że się może i nie ułożył, ale z drugiej strony to także był mecz, szczególnie w tej drugiej połowie, pechowy, nieudany dla Korony Kielce. Istotne jest to, aby ten sobotni był zupełnie inny.
No to na pewno. No my od początku tej rundy wszyscy wiemy i widzimy, w jakim kierunku idziemy i nasz zespół przede wszystkim się dużo zmienił. Z naszej strony, i to o tym rozmawiamy, nie da się tego ukryć, no rzeczywiście jesteśmy na ostatniej prostej. W tych rozgrywkach na dzień dzisiejszy mamy linię przerywaną. Możemy dokonywać pewnych manewrów, ale żeby to zrobić, trzeba być odpowiedzialnym, podejmować decyzje i dołożyć do pieca. Trzeba zredukować gdzieś tam na ten niższy bieg i obroty zwiększyć, bo końcówka jest i trzeba ją po prostu docisnąć do maksa.
Gdzieś tam w tyle głowy macie to, że 3 mecze w kwietniu, jeżeli rozstrzygniecie na swoją korzyść, to zagwarantujecie sobie utrzymanie?
No na pewno gdzieś takie tematy chodzą, no nie da się tego ukryć, ale ja to odbieram w taki sposób i widzę też po zespole, że tutaj jakby nie ma drogi na skróty. Widzę w codziennym treningu rzeczy takie, o które wcześniej zabiegałem. Dzisiaj spokojnie mogę stanąć na treningu podczas gry i po prostu obserwować, jak ci zawodnicy się wspierają.
Jak sobie pomagają, jak zarządzają na boisku, także duży progres i przede wszystkim duża odpowiedzialność. Naprawdę ta drużyna wie o co walczy, wie jaki ma okres przed sobą i to jest dla mnie najważniejsze. Ta pokora, której ja tego słowa nie lubię, ale taka w dobrym rozumieniu jest w tym zespole, a przede wszystkim jest chęć rywalizacji i mimo wszystko wiem, że cały czas siedzi gdzieś ta złość z ostatniego meczu, bo był on jaki był, mogliśmy z niego więcej wycisnąć, ale widzę w zespole złość i chęć reakcji na to, co było tydzień temu.
Jagiellonia także gra o utrzymanie, więc tutaj taryfy ulgowej żadnej nie będzie ze strony ekipy przyjezdnej.
No na pewno nie, no tak jak powiedziałem, no jesteśmy w fazie takiej rozgrywek, że rzeczywiście nikt nie odpuści. Ta tabela jest bardzo spłaszczona, naprawdę tutaj jednym meczem wygranym bądź przegranym możesz naprawdę odmienić swoje miejsce w tabeli, także ja mówię, ja jestem zadowolony i cieszę się z tego, że drużyna jest świadoma tego, w jakim jest miejscu i o co gra.
Czy z racji tego, że na 5 meczów wiosennych przed własną publicznością 5 rozstrzygnęliście na swoją korzyść, to jesteście faworytem tego sobotniego starcia?
Czy jesteśmy faworytem? No, Jagiellonia też ma dobry zespół, tak, i potrafi grać w piłkę. Natomiast no, my tak jak w każdym meczu wiemy o tym, że jest to nasz stadion, wiemy o tym, że myślę, że to będzie rekordowa frekwencja <clears throat> w tej rundzie. Przynajmniej taką mam nadzieję, że ta droga, którą idziemy wspólnie i wspieramy siebie nawzajem z trybun, z boiska, po prostu zostanie utrzymana i my musimy zrobić wszystko, żeby dać siebie wszystko, żeby kibice zobaczyli to, co oglądali do tej pory, czyli pełne poświęcenie, igrzyska z naszej strony i chęć wygrania meczu za wszelką cenę.
Choć wygrana nad Jagiellonią tutaj na tym stadionie ostatnia była dosyć dawno, bo w 2015 roku wygrany taki mecz 3-2. Piotrek Malarczyk w tym spotkaniu wystąpił i on go pamięta. No były także okazałe zwycięstwa 5-0 w sezonie 2012-2013, jak dobrze pamiętam, tam z kolei dwie bramki obecnego dyrektora sportowego Pawła Golańskiego. Zwycięstwo także 4-1 w kolejnym sezonie. Ale tak jak mówię, no długo czekamy na to zwycięstwo. Dobrze by było, żeby w sobotę w końcu to nastąpiło.
No na pewno ta rywalizacja z Jagiellonią jest różna, tak? I przede wszystkim zawsze jest otwarta. Te mecze są rzeczywiście dosyć otwarte i pada w nich dużo bramek stosunkowo, także no my jesteśmy przygotowani, tak jak powiedziałem, na ten mecz i zrobimy wszystko, żeby ten mecz ułożył się po naszej myśli, ale żeby tak było, to naprawdę czeka nas Bardzo ciężka robota, ale ja wiem, że zespół jest do tego przygotowany cały czas <clears throat> w tych zakresach, powiedzmy, fizycznych i piłkarskich. Wiem, że się rozwijamy, także no nie powiem, że jestem spokojny, ale jestem pełen wiary i optymizmu przed tym meczem.
Ale możemy spodziewać się wielu goli?
Bardzo bym tego chciał, natomiast jeżeli uda nam się strzelić jednego więcej od przeciwnika, to też będę zadowolony.
Dziękuję.
Panie trenerze, w Jagiellonii zmienił się trener Adrian Siemieniec. Znacie się z kursu UEFA Pro. Co trener może powiedzieć o nim i co zauważył, jeśli chodzi o zmiany w Jagiellonii po tym pierwszym meczu zwycięskim z Lechią?
No jedna podstawowa rzecz to jest taka, że Jagiellonia wygrała mecz. To jest chyba dla nich w tym momencie był najważniejsza rzecz dla nich, zareagować po prostu zwycięstwem. Tak zrobili i czy dużo zmian? Rzeczywiście gdzieś tam po analizie pewne rzeczy, małe detale dosyć istotne się zmieniły. Na szczęście no, zauważyliśmy pewne rzeczy, które Jagiellonia uprościła po prostu, najprościej mówiąc, i to też lepiej, powiedzmy, wyglądało. Natomiast to jest bardzo krótki czas na to, żeby dzisiaj oceniać trenera Adriana pod kątem tego, czy wprowadził duże zmiany, czy nie. Jedno jest pewne, że no sporo młodszy chłopak ode mnie, z dużymi ambicjami, z dużym zacięciem do tego, co robi. I na pewno widać, że chce to robić, jest przygotowany merytorycznie do tego. No wszystko przed nim.
Panie trenerze, w Zabrzu Korona długo prowadziła grę, miała wszystko pod kontrolą, ale zabrakło chyba takiego pójścia za ciosem i stworzenia sobie klarownych sytuacji bramkowych, bo długo ten strzał Kuby Łukowskiego, który dał bramkę, był jedynym, który Korona oddała na bramkę Górnika. Podobnie było z Miedzią, więc to jest chyba taki element, który trzeba poprawić, żeby mieć taką rzeczywiście kontrolę nad spotkaniem.
No na pewno, już jakby wracając do tego meczu w Zabrzu, no rzeczą oczywistą było to, że przyjeżdżamy do drużyny, która za wszelką cenę chce się wydostać ze strefy spadkowej i rzeczą naturalną było to, że będzie stroną dominującą. Natomiast im dalej, że tak powiem, w las przejmowaliśmy kontrolę nad tym meczem i rzeczywiście tych sytuacji, nazwijmy to klarownych, takich czysto strzeleckich, powiedzmy nie było, natomiast były ku temu okazje i później decyzje, jakie podejmowaliśmy. Gdybyśmy, najłatwiej dzisiaj powiedzieć, podjęli je lepsze, to pewnie tych strzałów byłoby więcej. Natomiast ja cały czas budujemy to, że my potrafiliśmy się w tym meczu i w innych świadomie utrzymać piłkę w naszym posiadaniu i regulować trochę to tempo, bo może z góry nie było tak to widoczne, natomiast ja widziałem po piłkarzach Górnika w tym momencie, dlatego ja byłem bardzo zły na moment, w którym straciliśmy bramkę, bo sama bramka wiadomo jaka była. Moment był najmniej odpowiedni i to był moment, w którym piłkarzom Górnika, najprościej mówiąc, odechciewało się grać w piłkę. I daliśmy po prostu prezent, ale myślę, że generalnie prezentowaliśmy się nieźle, tak? I te detale, nawet przy straconej bramce, wiadomo, no najłatwiej powiedzieć, że rzeczywiście Marcin powinien to przerwać. Natomiast jak żeśmy to rozłożyli sobie na czynniki takie już mniejsze, typowo w drużynie, to tam były 3, 4 nawet momenty, w których powinniśmy się zachować lepiej. Po prostu łańcuszek, krok po kroku, po prostu zamiast reagować lepiej, gdzie potrafimy to robić, no nie pomagaliśmy sobie i tak to się skończyło. Natomiast po rozmowie i po analizie z drużyną wiemy, że takie coś nie powinno nam się już przytrafić.
Czy w takim meczu jak ten z Jagiellonią, z takim bagażem opłaca się ryzykować?
Myślę, że my chcemy ryzykować. My chcemy ryzykować. Ja, tak jak mówię, mam tych chłopaków na co dzień i oni chcą więcej. Chcą więcej i robią wszystko w każdym treningu, żeby być lepszym i chcemy w każdym meczu rozgrywać mecz na własnych warunkach. Chcemy te warunki dyktować, czasami różnie to wychodzi, natomiast nasze DNA jest takie, jakie jest i się na pewno nie zmieni. No, chcemy w każdym meczu grać o pełną pulę, chcemy dominować, chcemy biegać więcej, chcemy grać lepiej w piłkę. Krok po kroku. Czasami wychodzi to dobrze, czasami bardzo dobrze, a czasami po prostu popełniamy błędy, bądź nawet może nie błędy, decyzje, które podejmujemy w pewnych momentach może nie są w 100% dobre. Natomiast dla mnie najważniejsze jest to, że dzisiaj ta drużyna chce podejmować decyzje i każdy z tych chłopaków nie boi się podejmować tych decyzji. Dla mnie to jest najważniejsze, bo nie ma miejsca na strach w piłce nożnej. To jest dla mnie najważniejsze.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Trenerze, jeszcze do mnie pytanie. Chciałem zapytać o to, jak zamierza trener zastąpić Nono, to jednak zawodnik bardzo mobilny. I czy to może nie jest taka furtka na to, aby spróbować grę dwoma napastnikami, czy taka myśl przeszła przez głowę przed tym najbliższym meczem?
No rzeczywiście w pewnych Mamy jakby dwa rozwiązania na ten mecz i być może będziemy w stanie przejść płynnie do tego. Zobaczymy, jak też przeciwnik będzie reagował na pewne rzeczy. No, mamy swój pomysł na to. Czy od razu to wdrożymy? Zobaczymy. No, ja bym był tutaj ostrożny i trzymał się tego, nad czym pracujemy po prostu cały czas i musimy być w tym konsekwentni. Natomiast no, sposób gry Jagiellonii może generować pewne zmiany, natomiast na pewno nie będą to zmiany, które wdrożymy może od początku spotkania.
Trenerze, tutaj mam jeszcze, co prawda oba pytania są z tezą od kibiców, ale zadam to, które ma więcej polubień. Czy nie myślał trener nad szybszymi zmianami Szikiego? Dużo presuje, co odbija się w końcówce. W dodatku Kostosz, gdy pojawia się na boisku, daje pozytywne sygnały.
Czy szybciej Oshikiego? No rzeczywiście ja dzisiaj jestem przekonany, że Shiki jest w stanie tak naprawdę nam dać nawet 90 minut. I w pewnych momentach, w dużych fragmentach meczu naprawdę Shiki taktycznie jest dzisiaj na bardzo wysokim poziomie i ten chłopak się mega rozwinął i to też trochę tak jest. Wiem o tym, że on potrzebuje gola, potrzebuje asysty, potrzebuje wsparcia, bo wykonuje mega ciężką robotę, jeśli chodzi o defensywę, a po prostu ja wierzę, że my tych sytuacji będziemy kreować więcej i czekam po prostu na gola z jego strony następnego, bo to na pewno też by go pchnęło wyżej. Czy Kacper daje sygnały? Jak najbardziej. Jak najbardziej cały czas i musi mocno o to walczyć i z takim założeniem przyszedł tutaj do nas i pomaga i ja wierzę, że w tym wymiarze czasowym, który dostaje, rzeczywiście Kacper wchodzi w ciężkich momentach, bo wszyscy życzylibyśmy sobie tego, żeby wpuszczać napastnika w 60. minucie, gdzie prowadzisz 2-3 do 0 i kreujesz tych sytuacji sporo. Natomiast no, Kacper ma ciężkie momenty w meczach, w których wchodzi i dla mnie się wywiązuje z tego w 100%, także ta rywalizacja jest otwarta, ale Shiki dzisiaj po prostu w niej jest górą i Kacper musi po prostu robić swoje i ciężko pracować na każdą minutę.
Dziękuję, za chwilę druga część konferencji.
Dzięki.
Gościem drugiej części konferencji jest Piotr Malarczyk. Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry.
Zachęcam do zadawania pytań.
Cześć Piotr, etap sezonu jest taki, że każdy mecz już waży bardzo dużo, ale chyba najwięcej ten najbliższy z Jagiellonią. Zgodzisz się z tym?
Dla nas każdy najbliższy mecz waży bardzo dużo i myślę, że od jakiegoś czasu jesteśmy w takim etapie, że ten najbliższy mecz jest bardzo ważny i tak samo ten mecz jest bardzo ważny i skupiamy się na tym meczu. Po prostu z racji tego, że bardzo mało punktów mieliśmy w pierwszej rundzie, mamy bardzo mały margines błędu i każdy mecz, każde 3 punkty są na wagę złota.
Tylko teraz doprowadziliście do takiej sytuacji dobrą postawą, że ewentualne zwycięstwo już może te wasze szanse na utrzymanie zwiększyć do bardzo dużej wartości i pewnie to czujecie też 5 zwycięstw z rzędu na Suzuki Arenie i co zrobić, żeby było szóste, bo Jagiellonia, rywal walczący o utrzymanie, czego się możemy spodziewać po takim meczu. To ostatnio z Miedzią pokazało, że nie są to łatwe pojedynki.
Są to bardzo ciężkie mecze pod względem zarówno fizycznym, piłkarskim, bo <clears throat> nawet jeśli na chwilę wrócimy do tego spotkania z Miedzią, to Miedź nie prezentowała się źle, a nawet prezentowała się bardzo dobrze, zwłaszcza w drugiej połowie i też mieliśmy swoje problemy w tym meczu. No nikt nie chce spać. Każda z tych drużyn, tak się sytuacja w tabeli ułożyła, że jest kilka drużyn, powiedzmy, zamieszanych w tą walkę o utrzymanie i każda z tych drużyn chce zostać w Ekstraklasie. Tak samo my i tak samo na pewno Jagiellonia z takim nastawieniem przyjedzie. My się skupiamy na sobie i co zrobić, żeby wygrać, realizować te założenia i robić to, co robiliśmy do tej pory i myślę, że na pewno wtedy zwiększymy te szanse, jeśli będziemy sobą, jeśli będziemy tą drużyną, która w większości spotkań grała w tej rundzie, to myślę, że zwiększamy sobie znacznie te szanse na zwycięstwo.
W ostatnich meczach dobrze organizowaliście grę, potrafiliście się utrzymać przy piłce, tak było długo w Zabrzu, ale chyba trochę brakowało takiej pazerności w ataku, aby kreować takie klarowne sytuacje bramkowe. To chyba jest taki element do zmiany, szczególnie grając przed własną publicznością.
Wiadomo, że chciałby się wygrywać mecz 2-3-0 spokojnie, czy strzelać bramki na początku, powiedzmy nie wiem, w pierwszej połowie na 2-3, na 3-0 i spokojnie później kontrolować spotkanie bez nerwów. Nie zawsze się tak damy. Takich spotkań mamy mało albo nie było takich spotkań w tym sezonie. Nie będę teraz szukał, bo moglibyśmy tutaj chwilę posiedzieć dłużej.
Wiadomo, chcemy, tak samo chcieliśmy z Miedzią i ta bramka była na 2-0 i myślę, że wtedy na pewno ten mecz był spokojniejszy. Nie zawsze się po prostu da i zdajemy sobie sprawę z naszych mankamentów, z naszych mocnych stron, z naszych słabych stron, cały czas nad tym pracujemy i chcemy, żeby ta nasza gra i zarówno ta skuteczność wyglądała coraz lepiej.
Spotkania z Jagiellonią te w przeszłości zwykle były otwarte, padało w nich dużo bramek, ale czy teraz w tej sytuacji, gdzie i Korona, i Jagiellonia walczą o utrzymanie, można się spodziewać takiego meczu, czy raczej właśnie stawka spowoduje, że będzie więcej szachów, wyczekiwania? Tak trochę wyglądał mecz Jagiellonii z Lechią ostatnio.
Tak wspomniałem wcześniej, my skupiamy się na sobie i na pewno gramy mecz u siebie i będziemy chcieli narzucić swoje warunki i to, żeby przeciwnik się do nas dostosował, a my nie my do przeciwnika. Wiadomo, tak jak powiedziałem wcześniej, ten mecz jest, każdy kolejny mecz jest dużym ciężarem też gatunkowym pod względem mentalnym, bo wiemy, o co gramy i tak naprawdę ciężko przewidywać. Bardziej można się skłaniać właśnie ku temu rozwiązaniu, że tych bramek nie będzie za dużo, ale to jest piłka nożna, już nie takie historie tutaj stadion czy Kielce widziały, że naprawdę ciężko wyrokować.
Piotrze, jeszcze jedno pytanie dotyczące twoich wspomnień dotyczących żółto-czerwonych derbów, bo z trenerem rozmawialiśmy. Ostatnie zwycięstwo na Suzuki Arenie, czy też na stadionie przy ulicy Ściegiennego, bo wtedy jeszcze nie Suzuki Arena, miało miejsce w 2015 roku. Takie zwycięstwo 3-2. W tym meczu zresztą grałeś. Wcześniejsze zwycięstwa 4-1, 5-0. Nie wiem, czy w obydwu tych spotkaniach wystąpiłeś tutaj w Kielcach.
4-1 to tak, tam gdzie chyba Maciek Korzym, tak, to jest to tak, to w tym na pewno, a 5-0 nie pamiętam.
Dwa gole Golańskiego Pawła tam były w tym 5-0. Trzecia minuta, później z karnego, 30 któraś do przerwy już.
A to nie było właśnie to spotkanie 4-1?
Nie, to było to 5-0 i tam był Maciek Korzym też 5-0, tak.
Aha, to było, tak. No to w tym na pewno, to w tym na pewno, to w tym na pewno tak.
No to trochę wspomnień twoich z tymi meczami.
No tak jak pan wspomniał, no zwycięstwa były, tak? No to na pewno to miło się wspomina. To spotkanie chyba 3-2 to było za trenera Brosza, jeśli dobrze pamiętam, tak? No to był taki z tych spotkań, które wspominam, najcięższy mecz, ale To był początek sezonu wtedy, pamiętam, i też po takich trochę zawirowaniach w klubie, jeśli dobrze pamiętam, i my wtedy wygrywaliśmy, tak chyba Michał Przybyła strzelił zwycięską bramkę, później Jagiellonia wyszła na prowadzenie 2-1 i my 3-2 po naprawdę fajnym, fajnym meczu. To bardzo miło wspominam to spotkanie. Było otwarte, było dużo bramek, działo się i bardzo miło wspominam to spotkanie, ponieważ to spotkanie też kształtowało nas wtedy jako drużynę i nie wiem, czy to nie był pierwszy mecz tamtego sezonu. Nie chcę strzelać, ale dał też bardzo dużo nam wiary jako drużynie na następne kolejki i pamiętam, że następne kolejki też były bardzo, bardzo udane i no wiadomo, chciałoby się, żeby te dobre wyniki przełożyły się też na sobotni mecz. No teraz tak, przed chwilą rozmawialiśmy, jesteśmy trochę w innym etapie niż wtedy, inny etap sezonu, inna zupełnie drużyna, to wiadomo, Jagiellonia też jest inną drużyną, ale tak jak powiedziałem, skupiamy się na sobie i wyjdziemy na pewno w sobotę na boisko z założeniem, żeby dać radość kibicom, pokazać to, z czego jesteśmy w tej rundzie znani, ten nasz charakter, ale zarówno też grę w piłkę, bo uważam, że gra w piłkę też jest w tej rundzie na całkiem przyzwoitym poziomie i będziemy walczyć do upadłego o 3 punkty, bo chcemy zostać w Ekstraklasie.
To zwycięstwa życzę, dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania? Piotrze, to ja jeszcze tylko od siebie. Mamy na ten moment na liczniku 5307 kibiców. Jakbyś zachęcił tych jeszcze niezdecydowanych do tego, żeby w sobotę pojawili się tu na stadionie i wspierali was w walce o kolejne punkty?
Mam nadzieję, że już będzie trochę cieplej niż w ostatnich kolejkach. A tak na poważnie, no dla nas im więcej kibiców, tym lepiej, tak? Bo wiadomo, że przy większej liczbie się gra zdecydowanie lepiej. I myślę, że naprawdę dajemy argumenty tym kibicom, żeby przychodzili, żeby oglądali to po prostu na żywo, bo naprawdę te mecze są na fajnym poziomie, ta drużyna fajnie wygląda, walczy i nie tylko, i też gra w piłkę. Dlatego no po prostu zachęcam, tak? Po prostu zachęcam. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, fajna, fajna godzina, sobota. Także zachęcam, bo my walczymy o tą Ekstraklasę, żeby zostać na następny sezon, ale bez kibiców to jakby wszystko traci trochę na wartości, tak? Bo kibice są w tym klubie niezbędni i tutaj zawsze mogliśmy liczyć na ich wsparcie i myślę, że tak będzie też w sobotę.
Pięknie, to ja od siebie dodam tylko, że bilety do kupienia stacjonarnie w sklepie Kibica, w wybranych salonikach Kolportera, a przede wszystkim online. Serdecznie zachęcamy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.